Dni Otwarte Funduszy Europejskich były doskonałą okazją, aby z bliska przyjrzeć się projektom, dzięki którym Małopolska staje się nowoczesnym i dynamicznie rozwijającym się regionem Europy.
Dzięki funduszom europejskim zmieniło się nasze życie w tych obszarach, czy to społecznych, czy to w obszarach gospodarczych. W każdej gminie, w każdej miejscowości jest wiele projektów zrealizowanych w ramach środków europejskich.
Przez 4 dni, od 18 do 21 maja, w 30 miejscowościach regionu można było wziąć udział w przygotowanych z tej okazji atrakcjach, zwiedzić miejsca, do których na co dzień nie ma wstępu, zobaczyć pasjonujące doświadczenia i nowoczesne laboratoria.
Centrum Techniczne Delphi w Krakowie dzięki dofinansowaniu z funduszy Unii Europejskiej powiększyło obszar laboratoryjny, testów laboratoryjnych o ponad 2000 m2. Udało nam się kupić też dodatkowy sprzęt badawczy. Zatrudniliśmy też dodatkowych inżynierów, którzy rozwijają technologię samochodów przyszłości. Mamy nadzieję, że jesteśmy w stanie zachęcić następne pokolenie do rozwoju w obszarze nauk ścisłych i wybranie kariery technicznej albo inżynierskiej.
Można zobaczyć komory, ciekawe auta, testy, laboratoria.
Dla zainteresowanych była to okazja do zajrzenia za kulisy obiektów i podpatrzenia w nieco inny sposób działalności tych placówek.
Chcielibyśmy pokazać ludziom, jak wygląda medycyna od środka, właśnie z wykorzystaniem sprzętu, który uczelnia miała okazję zakupić dzięki funduszom europejskim. W tej chwili jesteśmy na przykład na sali intensywnej terapii, na której ludzie będą mogli zobaczyć rzeczy, których normalnie nie mogą obejrzeć z racji na bezpieczeństwo pacjentów. Będą mogli również zobaczyć, jak się wykonuje EKG, ultrasonografię, dotknąć trenażerów laparoskopowych, czyli narzędzi, dzięki którym młodzi chirurdzy i studenci uczą się operować pacjentów.
W programie Dni Otwartych Funduszy Europejskich w Dworze Dzieduszyckich w Radziszowie były m.in. warsztaty malarskie, spotkania z podróżnikami i koncerty.
Znajdujemy się w miejscu, w ogrodzie Dworu Dzieduszyckich, wyremontowanym z unijnych środków. Bardzo się cieszymy, jest to nasza perełka Radziszowa i nie tylko. Tętni życiem przez całe 12 miesięcy.
Z okazji Dni Funduszy Europejskich Stowarzyszenie Nasz Radziszów razem z Centrum Kultury i Sportu przygotowało cały cykl wydarzeń rozgrywających się od 18 do 21 maja. I zapraszamy do Radziszowa i do dworu nie tylko w okresie Dni Funduszy Europejskich, ale przez cały rok, bo cały czas tu się coś dzieje.
Przy okazji zwiedzenia Małopolski, pokazania najładniejszych perełek, tak jak spływ Dunajcem, kopalnia w Wieliczce, chcieliśmy też pokazać to, co udało się reaktywować dzięki wsparciu z funduszy unijnych.
Interaktywna wystawa edukacyjna Eksploratorium Zabawy z nauką w Centrum Sztuki Mościce miała na celu przedstawienie zjawisk fizycznych w takiej formie, aby stały się one zrozumiałe dla każdego. To oczywiście nie jedyne wydarzenia w ramach Dni Otwartych Funduszy Europejskich. Atrakcji było tak wiele, że każdy znalazł dla siebie coś ciekawego.